Jeśli odczuwasz ból w szyi, częste bóle głowy i migreny, bardzo prawdopodobne, że masz przepuklinę lub protruzję krążka szyjnego. Ważne jest, aby zrozumieć, że w takich przypadkach krążki C cztery, C pięć i C sześć uciskają nerwy, powodując ból w okolicy szyi, ramionach i rękach aż do drętwienia. Przestań marnować pieniądze. Bóle w odcinku szyjnym kręgosłupa nie wymagają specjalistycznego leczenia. Można to leczyć w domu bez zastrzyków lub leków. Po co robić masaż, jeśli boli cię szyjny odcinek kręgosłupa? Słuchaj, możesz to przykryć plastrem, ale to nie uchroni cię przed przewlekłym bólem, zawrotami głowy i zmęczeniem. Natychmiast przerwij to leczenie. W przeciwnym razie czeka cię kosztowna i niebezpieczna operacja lub, co gorsza, wózek inwalidzki. Chciałbym tutaj przekazać trzy przypomnienia dla osób cierpiących na bóle w odcinku szyjnym kręgosłupa. Po pierwsze, nie odkładaj tego. Protruzja kręgosłupa szyjnego rozwija się dość szybko, a w przypadku ucisku rdzenia kręgowego możesz stać się niepełnosprawnym. Po drugie, przepukliny lędźwiowe i naciągnięcia mięśni lędźwiowych nie goją się same, więc przestań odkładać i ignorować problem. Po trzecie, nie rób masaży. Używaj tylko dobrych produktów do leczenia odcinka szyjnego kręgosłupa, które przenikają głęboko w ciało. Nasz produkt działa delikatnie na odcinek szyjny, nie uszkadzając go. Produkt nakłada się raz i łatwo się wchłania. Zlikwiduj przyczynę bólu szyi od wewnątrz, nie ma potrzeby szukać innych metod. Jeśli uważasz, że to drogie, pomyśl tylko o tym, jak kosztowne i bezużyteczne jest leczenie w szpitalu. Jeśli naprawdę chcesz wyleczyć swoją szyję, kliknij poniższy przycisk, aby dowiedzieć się więcej, zamów produkt teraz z dostawą do domu i zapłać przy odbiorze. Kupując ten produkt, zyskasz zdrową szyję i na zawsze pozbędziesz się bólu. Kliknij poniższy link, aby dowiedzieć się więcej, zanim cena wzrośnie.